Cześć, sianko, witajcie, witam was bardzo serdecznie już w kolejnym odcinku, już w setnym odcineczku na serii na polskiej wsi, a na samym wstępie zostawcie 15 łapek w górę, to będzie kolejny odcinek z tej serii. Kto jeszcze nie subskrybuje kanału, no to niech zasubskrybuje, bo lecimy do końca listopada po 1400 subskrypcji, więc co, zostaw tego suba i wyślij ten filmik kolegom, koleżankom, żeby jak najwięcej zobaczyło osób, co? I napiszcie hashtag siew, a ja wam przypnę serduszko i wpadajcie na grupę na Discordzie, która jest podana w opisie, bo tam lecimy po ileś tam osób, co? Co będziemy w tym odcinku robić, pewno się już domyślacie po hashtagu. Tak, po hashtagu się domyślacie, czyli będzie hashtag siew w rzepaku, co? Tutaj co widzowie zrobiłem poza odcinkiem? Chyba nic nie zrobiłem, tylko tyle, że postawiłem tutaj Lublina naszego do garażu, żeby nikt tego Lublina nie widział, co? Co? Chyba idziemy do Fenda i będziemy już jechać siać, wam powiem. Tutaj musimy najpierw to ten rozrzutnik sobie odczepić, wałeczek odczepin. I sobie odpalamy Fenda i jedziemy na po zestaw uprawowo-siewny. Tutaj co? Tutaj sobie... Gdzie za Władka? Władek to jest dobra maszyna. A my walnęliśmy tego Władka, ale dobra. Podnosimy podnosimy ten zestaw, to tak. W sumie po co ja to robię? A, tak, dobra, tu chyba coś takiego musi być. Ta, dobra. I co? Oczywiście jedziemy na pole. Które pole? Pole, widzowie, ty kiedyś co rozrzucaliśmy. Matko Boska, znowu walnęliśmy. Ja cię kręcę. Ile w tych żeby tutaj zaraz w nic nie walnąć. No zaraz oczywiście walniemy z moim szczęściem, więc musimy sobie cofnąć i teraz możemy na spokojnie jechać na nasze pole. Tutaj jak widzicie nasze beleczki stoją, tutaj się akurat wykręcimy ładnie. No stoją sobie, stoją, co? Tutaj BMK, tak widzowie, na tą sobie BMK patrzę, ale spokojnie w tym odcinku będzie nasza BMK, nasza, jak? No to zobaczycie. A ja zaraz wam wszystko opowiem. Co, od której tu strony zacząć wam powiem? Chyba tutaj zacznę od tej strony, ale najpierw to sobie włączę, widzowie, chudy. I rzepak, co, dobra. Rzepaczek już jest ustawiony i możemy sobie na spokojnie siać. Opuszczamy to tutaj 1, 2, 3. Tak, dobra, czyli dobrze wyliczyłem. Chyba od tej strony będziemy siać to, bo tak to nie ma sensu, wam powiem. O, tutaj sobie od tej strony będziemy siać i będziemy jeździć w tą i z powrotem, albo sobie, no w tą i z powrotem sobie pojedziemy, bo tutaj GPS-a nie mamy, jak sami wiecie, i sobie oczywiście siejemy. Czekajcie, czy ja tak w ogóle sieję to, czy nie?
Ta, sieje, dobra, rzepak sieje. Sieje rzepaczek, więc tutaj oczywiście jedziemy sobie siać. No co, tutaj na tym polu trochę będzie siania, ale to niestety widzowie, sianie jak to sianie. Mam nadzieję widzowie, że dostaniemy coś na testy, bo z tym siewnikiem, który teraz mamy, no to ja trochę widzowie się będę denerwował tak w ogóle, bo patrzę jaki my mamy siewnik, a jakie pola. Niby kupiliśmy ten siewnik na wiosnę, a tak naprawdę ten siewniczek jest za mały na nasze gospodarstwo, bo potrzebujemy coś większego, ale to no niestety pola większe, maszyny większe, więc nic dziwnego, że potrzebujemy coś większego. Trochę mamy. Matko Boska, widzowie, ja skręciłem. Ja widzowie sobie... Dobra, i co? Teraz oczywiście możemy jechać sobie na spokojnie. I jedziemy sobie, tutaj widzowie była taka malutka ścinka, powiedzmy, że no, ścinka była, co widzowie, sobie siejemy rzepaczek. Myślę, że też dobrze, tę bronę aktywną, bynajmniej nie musimy tutaj agregatem wjeżdżać tutaj i potem siać. No tak to widzowie, mamy ten zestaw i robimy za jednym razem. I tyle dobrego, bynajmniej niby narzekam, ale też trochę nie narzekam, bo tak to jakbym tu miał jeszcze orać, kultywatorem robić, potem siać, no to trochę bym się denerwował, a tak to widzowie wam powiem, że jak mamy ten zestaw uprawowo-siewny, no to jest bardzo fajnie wam powiem. Patrzcie widzowie, jak to szybko coś tam widzowie szybko idzie, to niby 3 przejazdy, a mamy tyle zrobione już, a trochę tych przejazdów wam powiem się zostało, ale może w tym odcinku pół pola zrobimy, wam powiem, że... Ale co? Też widzowie, mam nadzieję, że w ogóle dostaniemy jakiś siewnik na testy. Ale jaki dostaniemy siewnik na testy, tego oczywiście sam nie wiem i wam nie powiem jak na razie, a jak będę wiedział, no to pewnie i tak wam nie powiem, bo albo wam powiem, albo może nie, może wam zrobię taką niespodziankę, jaki siewnik będzie na naszym gospodarstwie wzięty na testy. No jeszcze to zobaczę, czy w ogóle będzie jakiś siewnik tak w ogóle na testy, zacznijmy od tego, bo tak w ogóle nie wiadomo, czy weźmiemy siewnik na testy, czy nie, bo to jak na razie nie mamy żadnych widzowie funduszy na ten siewnik, bo wydaliśmy tak na Ursusa, na co my tam wydaliśmy? Na nowe przyczepy wydaliśmy pieniądze, więc trochę Nie mamy funduszy, wam powiem, a teraz zbieramy oczywiście na prasę naszą, bo jak sami wiecie, no to nasza prasa Sipma się spaliła, a my w ogóle prasy nie mamy, a mamy, widzowie, prasę tylko wziętą na testy, tą prasę dostaliśmy na testy. I w ogóle lada dzień mogą w ogóle po tą prasę przyjechać, wam powiem. No, my przyjechać mogą, tu oczywiście sobie cofniemy i teraz sobie jedziemy. Co? Tu dobrze, widzowie, robi? Dobrze robi, jak widzicie, patrzcie, widzowie, ile już mamy zrobione tego pola. Tutaj będzie wzięty, tutaj, no, tutaj w ogóle mamy trochę, niby mały zestaw, ale szybko to w ogóle idzie tym zestawem zrobić, ale to bynajmniej dobrze, bo trochę się narobimy, ale nie ukrywam, że nie przydałby się taki większy zestaw, taki czterometrowy, bo taki czterometrowy zestawik by ładnie, widzowie, się nam wpasował, wam powiem. Dlaczego by nie? Aha, widzowie, ale tutaj są w ogóle problemy takie z tym wszystkim na tej serii, ale to mniejsza o to, wam powiem. Co? Tutaj też kolejny sobie jedziemy, widzowie, odnośnie tego kombajnu naszego na testy, tego New Hollanda, no to też niedługo firma po niego przyjeżdża i zabiera ten kombajn. My prasę też na pewno niedługo zabierają, więc musimy no niestety kupić sobie prasę swoją. Ach, było za dobrze tak w ogóle nam, ale to mam, ale to, widzowie, bynajmniej dobrze, bo będziemy w końcu mieć swoją prasę, kombajn też będzie, widzowie, nasz niedługo schowany do garażu, bo już nie będzie koszenia u nas, tylko będzie koszenie, ale będzie to kukurydza na kiszonkę. Niedługo w ogóle my, widzowie, silosu nie mamy, ale to jakoś się coś wykombinuje. Silosu, kiszonkę, co? Oczywiście będziemy jeszcze, widzowie, robić to kopać ziemniaki jeszcze będziemy, więc trochę tej roboty jeszcze u nas zostało na tej serii, naszej pięknej ogólnie. Bo to jest, widzowie, piękna seria, nie powiecie, że nie. Tutaj, widzowie, mi się tak pięknie gra na tej serii, nagrywa. Tutaj w ogóle to, tutaj to pole by pasowało tak w ogóle kupić, bo tutaj jest taki mały przejazd, a tak to jakbyśmy to pole, widzowie, sobie kupili, patrzcie, byśmy mieli do drogi, byśmy mieli tu wszystkie pola, tak zacznijmy. Potem byśmy sobie tamtą dokupili i byśmy mieli pole od drogi głównej do drogi głównej, tak w ogóle to jest dobra myśl.
Ale to już w przyszłości sobie będziemy mieli. Więc w przyszłości, dlaczego w przyszłości? Bo i tak to pole widzowie powiększyliśmy w tamtym sezonie na jesień chyba to było, powiększyliśmy to pole. A jak na razie tego pola nie chcę w ogóle powiększać, bo i tak to pole jest wielkie, trzeba resztę pól powiększać, te małe i też trzeba pola dokupywać, żeby było więcej tych pól, bo sprzęt mamy ok, a pól w ogóle nie mamy praktycznie, bo tym sprzętem jaki mamy, no to w ogóle się zdążamy obrabiać ze wszystkim. Patrzcie widzowie, jak to szybko poszło, wam powiem. Tutaj widzowie też wam powiem, że w tym odcinku będzie widzowie oczywiście, dlaczego ta BMK oczywiście będzie nasza, bo wam o tym jeszcze nie powiedziałem. BMK będzie oczywiście nasza, bo w tym odcinku ukradniemy BMK sąsiadowi naszą. Więc no, BMK będzie nasza, ukradniemy sobie BMK naszą. No, sąsiad kupił ten kradziony samochód, mój samochód, więc teraz niech się zwiąże z tym, że ja mu ten samochód ukradnę i ten samochód będzie mój, a widzowie tą BMK sobie ukradnę mu i tą BMK sobie sprzedam, wam powiem. No, sprzedam tą BMK, żeby nie było żadnych podejrzeń, bo i tak pewno papiery są na niego, bo oni z tym mechanikiem pewno podrobili te papiery, ale to mniejsza o to. Ja widzę też podrobię te papiery, powiem, w sumie od BMK papiery mam, więc powiem, że temu gościowi, że ta BMK jest moja i jak przyjedzie potem do mnie z pretensją, no to kurde nic nie widziałem, nic nie słyszałem, nic nie sprzedawałem, wam powiem. No, ukradniemy BMK, jeszcze widzowie trochę zyskamy na tym, więc... I sąsiad będzie do tyłu na minus z pieniędzmi, bo kupił samochód, dał pieniądze, a nie będzie miał samochodu. No, tylko jeden dzień się nacieszył tym samochodem, ale to dobrze mu tak. Tak to jest, jak się kupuje ten kradzione rzeczy, oczywiście widzowie, no. My to widzowie nie mamy żartów, a jak będzie ten, będzie się mścił, no to widzowie ja mu też będzie ten, no, to jak się będzie mścił, no to mu też coś zrobię, no. Dobra, tutaj też widzowie sobie jedziemy, wam powiem, zaraz będzie widzowie koniec, wam powiem, że zaraz będziemy kończyć, bo i tak to te pole, patrzcie widzowie, ile zrobiliśmy tego pola. No, sporo całkowicie, pół pola, można tak powiedzieć, że zrobiłem tym siewnikiem, ale to widzowie Aha, dobra. Wykręciłem, tak to jest, widzowie, jak się wykręca siewnik. No. Dobra, tu sobie opuszczamy ten zestawik i jedziemy. Kolejny raz, widzowie, ja wam powiem, że sobie jedziemy. No, sobie jedziemy sobie tutaj. Zaraz będzie koniec. To tu sobie, widzowie, poza odcinkiem sobie dokończę te pole. Akurat, widzowie, to będzie z parę odcinków z tego siania rzepaku. To nie będzie tylko jeden odcinek, to będzie parę odcinków siania rzepaku, więc się przygotujcie na duże zmiany, wam powiem. No. Tutaj jest, tutaj, dobra. Dobra, teraz tutaj sobie ten. No co, jedziemy sobie tutaj, tutaj co? Tutaj sobie dojedziemy za chwilę, widzę, do końca, albo zrobimy w tej z powrotem i będziemy ten... I będziemy sobie iść za chwilę samochód kraść. Oczywiście, widzowie, to zrobimy w dzień, bo tego sąsiada nie ma. No, on jest w pracy, zostawił BMK, ale my mamy kluczyki do tej BMki, bo ja mam, widzowie, kluczyki zapasowe do tej BMeczki, więc ukradniemy mu tę BMK, otworzymy jakby nigdy nic, nawet alarm się nie włączy. No, ukradniemy BMeczkę, dojedziemy do końca, w sumie dojedziemy do końca, wykręcimy się i będziemy my ten odcineczek kończyć. No w sumie kończyć. No dopiero jak ukradniemy BMK, to skończymy ten odcinek. Ale i tak, widzowie, prawie całe pole zrobiłem na odcinku, to i tak dobrze jest. W 16 minut praktycznie. Ciekawe, która jest minuta odcinka, bo ja, widzę, ogólnie tu nie mam drugiego monitora. No, tylko monitor jeden, ale to no. No powiem, że tak, ale tu jest górka na tym polu. Nie wiem, jak tak można w ogóle robić, ale dobra. Dojeżdżamy do końca i idziemy, widzowie, jakby nigdy nic. Dobra, tu sobie gasimy, niby, widzowie, idziemy sobie na obiad do domu, na podwórko. Sobie jedziemy, widzowie. Idziemy sobie, trochę sobie przyspieszymy, ach, widzowie. Skręcam na to gospodarstwo, tak niechcący sobie skręciłem, tu sobie obejrzymy. Tu ciach, otwieramy, dobra, tu otwieramy, odpalamy nasz bolida i jedziemy stąd. Oczywiście, widzowie, tutaj niech ma starego grata, widzowie, on ma i ma taki inny samochód, ale co, odpalamy samochodzik tu.
Nie, tu nikogo nie ma, tu żaden samochód nie jedzie, świadków nie ma, więc tyle dobre, tyle dobrze. Tak, widzowie, w końcu, w końcu. Nasza BMK jest na naszym gospodarstwie, a nie na sąsiadowym. Ach, normalnie, niechcący tutaj sobie wjechałem, tu teraz BMeczka jest nasza, oczywiście, dobra, jedziemy. Dobra, widzowie, co? Ja od razu, widzowie, sobie tutaj chowam tą BMK, Matko Boska. Trochę walnęliśmy, ale to wsteczny ma szybko, widzowie, ta BMK, co? Co, widzowie? W tym odcinku to już będzie na tyle, ja się z wami żegnam, napiszcie hashtag końcowy BMK, a ja wam przypnę serduszko. I co? Widzimy się już w kolejnych odcinkach już za 2 dni. Co? Na razie, cześć.